Trzecia obecnie w tabeli La Liga Sevilla jak dotąd dokonała dwóch wzmocnień w zimowym okienku transferowym. Zapraszam na odcinek. Pierwszy to środkowy napastnik Barcelony Munir El Haddadi. 23-latek nie potrafił wywalczyć sobie na stałe miejsca w składzie Dumy Katalonii i mimo propozycji przedłużenia wygasającego wraz z końcem sezonu kontraktu zdecydował się zmienić klub. W Barcelonie nie zamierzali mu tego utrudniać i zgodzili się oddać go za symboliczne nieco ponad 1 000 000 euro do Sewilli. Napastnik z klubem z Andaluzji podpisał umowę do 2022 roku. Środkowy napastnik strzelił jedną bramkę oraz zanotował dwie asysty w 11 rozegranych meczach w trwającym sezonie w barwach Barcelony. Drugim wzmocnieniem Sewilli jest Maximilian Woeber. Młody defensor do Hiszpanii przeniósł się z Ajaxu. Amsterdamczycy otrzymali za niego 10,5 miliona euro, co oznacza, że został on czwartym najdroższym Austriakiem w historii futbolu. Podpisał umowę obowiązującą do 30 czerwca 2023 roku. W trwającym sezonie rozegrał we wszystkich rozgrywkach 16 spotkań, w których dwa razy asystował przy golach kolegów. W reprezentacji Austrii rozegrał jak dotąd 3 spotkania. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Dajcie też łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się podobał, a w komentarzach napiszcie, jak sądzicie, czy Munir odbuduje się w Sewilli. Do zobaczenia, do usłyszenia już w następnych odcinkach. Cześć!